Dobra, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z gry Lego Batman The Videogame na 100%. Kontynuujemy historię. No i zobaczmy ostatnią misję jako nasi superbohaterowie. Za wyglądem klauna i szerokim uśmiechem kryje się szatański umysł, owładnięty chęcią wyrządzenia jak największej szkody wrogowi numer 1 Batmanowi. W arsenale Jokera znaleźć można elektryczną rękawicę, czy rękawiczkę, zabójcze karabiny maszynowe oraz gaz rozśmieszający. A więc starcie z największym wrogiem też i Batmana, czyli Jokerem. Na szczycie wieży. No dobra. Ogólnie plan na kolejne odcinki jest taki, że chyba sobie przejdziemy tą drugą kampanię. To znaczy tutaj główną kampanią można powiedzieć, że jest kampania bohaterów, czyli Batmana i Robina w roli głównej. No ale mamy też i kampanię złoczyńców. Z tego co mi wiadomo, jest to tyle samo poziomów, czyli 15. Je też oczywiście trzeba zrobić na 100% w przyszłości. Dobra. Tutaj nie wiem w sumie do czego nam to jest potrzebne, ale możemy zmienić strój Batmana na strój z tymi bombami, okej. Tutaj na pewno coś mamy. Okej. Tutaj mamy strój magnetyczny dla Robina. Ciekawe, gdzie nam się to ewentualnie przyda. Może po tej stronie.
No proszę, faktycznie. Tutaj. Aha. Okej, no tutaj. <clears throat> Tutaj mamy oczywiście... O, możemy to przesunąć. Okej. Chyba mamy przejście dalej po prostu dostępne. No dobra. No ciekawe. Proszę, Harley Quinn jeszcze się pojawiła tutaj. Nam. No właśnie, bo Harley Quinn przecież nie schwytaliśmy ostatecznie, więc uciekła nam. Czyli tutaj musimy też ją schwytać. Tylko okej. Czyli niszczy nam te pojazdy. Okej, tutaj dobudowujemy sobie. No i dobra. Udało się wygrać z nią, przynajmniej na razie. <laughs> Tutaj jeszcze sobie zbieramy te monetki, niech będzie. O, a tutaj musielibyśmy mieć inny strój. Chyba że może tutaj musimy przejść.
No tutaj zdecydowanie inny strój jest nam potrzebny. Czekajcie, mam pewien pomysł. Znaczy, przejdziemy sobie tutaj. Teraz tu. Wysadzimy to. Aha, czyli to jest rzecz poboczna. A nie, można przejść od razu. Okej. Myślałem, że tam szkło było. Naprawdę, tak to wyglądało mi. No dobra. Na szczęście no, aż tak długo nie próbowałem zdobyć innego stroju tutaj dla Batmana. No, ale Harley Quinn dalej ucieka. Mimo że wygraliśmy z nią, no to bardziej sprawiliśmy, żeby uciekła nam. <laughs> Ponownie. Więc nie była to jako taka wygrana. Jeszcze na razie. No, nie daję za wygraną. To zdecydowanie. O nie, i tutaj był mini zestaw, no ale no nie miałem jakby możliwości wiedzieć tego, że... Okej, możemy sobie przejść tak po prostu. Tutaj mamy strój do szybowania. Okej. No, tutaj będziemy mogli przejść. No dobra, to akurat jest ciekawy etap, w sensie pod kątem takim, że musimy tutaj troszkę wspinaczki, troszkę przemieszczania takiego użyć. I tutaj musimy, proszę bardzo, Robina przetransportować.
Teraz tutaj. I zobaczmy. Proszę, mamy naszą złowrogą dwójkę, z którą musimy tutaj zawalczyć i schwytać ich. Szkoda, że tutaj, kurczę, w przypadku Lego Batman The Video Game tej pierwszej części nie ma żadnych osiągnięć na Steam. No ale niestety akurat ta część nie doczekała się osiągnięć. No tak samo na przykład jak przechodziłem sobie Lego Star Wars Complete Saga. Też tych osiągnięć na Steamie nie było. Jedynie osiągnięcia w Complete Saga na przykład i być może też w Lego Batman The Video Game być może są na pewno w Complete Saga, w Lego Star Wars te osiągnięcia są. W przypadku wersji na Xboxa 360. To jest taka ciekawostka, że wtedy faktycznie mamy dostęp do osiągnięć. Proszę bardzo. Jokera tutaj wyrzuciliśmy z tego dzwona. No ale musimy jeszcze tutaj rozprawić się <clears throat> z Harley Quinn. Okej.
Dobra, to jeszcze raz się dostaniemy. Chciałem te monetki sobie jeszcze zdobyć. Kurde, no. Teraz jest mały problem. <laughs> Kurczę, no. Nie wiem, czemu nie mogę teraz przelecieć. Się blokuje coś. O, trzeba było z tym takim, jakby, nie wiem, podwójnym skokiem, coś takiego. Proszę bardzo, Harley Quinn też wylatuje z tego dzwona i proszę bardzo, mamy naszą dwójkę na jednej platformie. Musimy teraz... Helikopter Jokera. Musimy teraz ich załatwić. O. Aha. Okej. Sprytne. Kurde, no. Tutaj prawdopodobnie <clears throat> ta druga maszyna jest po to, żeby w kopie można było szybciej załatwić ten helikopter. No i dobra. Mamy to. Wow. Dobra.
Dobra. No, widzę, że walka nie będzie taka trudna. Proszę bardzo. A więc Joker chyba schwytany. Ale jeszcze zobaczmy, bo z nim nigdy nic nie wiadomo. O właśnie. Zobaczmy, co dalej tutaj się wydarzy. No i proszę, ostatecznie jednak mimo trudności na koniec jeszcze udało się schwytać Jokera i Harley Quinn. Więc ostatnich tutaj przestępców, jakich mieliśmy do schwytania. No i mieliśmy no, nawet całkiem niezły wynik, jeśli chodzi o monety, bo tych monet zdobyliśmy prawie 70 tysięcy. Jest naprawdę nieźle. Więc już chyba przebiliśmy barierę tych 700 tysięcy. Tutaj jeden mini zestaw przypadkowo zdobyty. No i zobaczmy dokończenie historii. No i oczywiście tutaj Joker i Harley Quinn, ale i też Kapelusznik, Scarecrow, Killer Moth. I proszę, ta nasza dwójka zostaje schwytana. No i wydaje się, że zadanie wykonane naszych superbohaterów. No dobra. No proszę.
Także cóż, jeśli chodzi o historię superbohaterów, Batmana i Robina, no to już by było na tyle, aczkolwiek to oczywiście nie jest koniec serii, to jest dopiero w miarę jeszcze początek, ponieważ zostały nam jeszcze oczywiście odblokowanie wszystkich postaci, wszystkich jakichś pojazdów, innych jakichś tego typu rzeczy. Zrobienie po prostu wszystkich etapów też na 100%, wiadomo. Aczkolwiek mamy jeszcze przed sobą kampanię złoczyńców, także jeszcze to mamy przed sobą. Tutaj możemy sobie, myślę, już przewinąć. Mamy 21% przekroczone, także jest, myślę, i tak całkiem nieźle patrząc na to. No i właśnie, możemy pociągnąć dźwignię, żeby przejść do azylu Arkham. Mamy 700 tysięcy monet już przekroczone. W sumie możemy sprawdzić to. Pociągniemy tą dźwignię. I proszę, mamy Clayface'a i na przykład Człowieka Zagadkę. W tym przypadku. Sala misji złoczyńców. Odcinek pierwszy, zagadkowy zamach. Tutaj odcinek drugi, Pingwin szaleje. Czyli to samo, tylko że kampania złoczyńców tym razem. No dobra. Myślę, że tym się zajmiemy już w gdzieś tam kolejnych materiałach. Także na spokojnie, bo nie kończymy jeszcze absolutnie serii. To jest dopiero jeszcze, tak jak mówiłem, początek w miarę tej serii. Także jeszcze raz dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. No i do usłyszenia na kolejnych. Na razie.